Jest to nowa postać, która oczywiście coś musi zmieniać w życiu pozostałych bohaterów, bo tak to by było bez sensu, po co miałby się pojawiać. Będzie się dużo działo, no jest na pewno częścią załogi i częścią bardzo fajnej grupy, bo to jest, tutaj ważny jest ten bohater zbiorowy. No i dużo się dzieje, bardzo dużo rzeczywiście mamy akcji, no i, ale nie chcę wam zdradzić. Naprawdę jest to serial napakowany fantastycznymi, bardzo skomplikowanymi, właściwie bym nazwał scenami batalistycznymi. Ja tutaj mam bardzo dużo takich scen trudnych, fizycznych i takich scen, które rzeczywiście bardzo wykańczają. No jedną z takich scen była scena wybuchu, gdzie wchodzimy do jednego mieszkania i tam jest wybuch, ale nie powiem wam dlaczego. No i, no i to było takie fajne do zagrania. To, to była dla mnie jakaś nowa rzecz. Najtrudniejszym dniem dla wszystkich był chyba dzień, kiedy kręciliśmy dwie noce z rzędu zderzenie dwóch pociągów i to pojawi się w pierwszym odcinku. To była bardzo skomplikowana scena pod wieloma względami, między innymi, że, że po prostu dużo się działo i było dużo strażaków, dużo osób. No rzeczywiście to było wszystko bardzo skomplikowane, ale nie robiliśmy tego tak, jak ostatnio się często robi, że, że, żeby szybko i łatwo, tylko rzeczywiście mam wrażenie, że tutaj ta scena jest zrobiona z ogromnym rozmachem i bardzo wiarygodnie. Więc dla mnie to było super po prostu być częścią tej ekipy i tworzyć to, co, co moi koledzy. Ekwipunek strażaka to przede wszystkim Nomex, czyli taki mundur, który jest żaroodporny i właściwie wodoodporny też, bo strażacy mają bardzo szerokie pole działania, bardzo ciężkie buty. Akurat, słuchajcie, rzadko kiedy jestem w tym serialu ubrany, yy, mówiąc w cudzysłowie, normalnie, akurat teraz się tak zdarzyło. Normalnie jestem praktycznie cały czas w stroju strażaka. Pod spodem mam tak zwane koszarówy, na głowie hełm, więc musicie to sobie na razie wszystko wyobrazić. I we wszystkich akcjach, kiedy jest pożar, to jeszcze mamy butlę z powietrzem i maskę. I dodatkowo jeszcze jakiś topór, albo chuligan, albo jakieś inne przyrządy. Wszystko jest bardzo ciężkie, jest w tym bardzo gorąco i jak cały dzień w tym biega się po schodach na górę i w dół, to yy, mam wrażenie, że zrzucam kilka kilogramów.